Źrebaczek i mała myszka. W pewnej malowniczej dolinie, otoczonej zielonymi łąkami i kwitnącymi sadami, stała duża, drewniana stajnia. Mieszkało w niej wiele koni, dorosłe, silne rumaki i młode, pełne energii źrebaczki. Wśród nich był Filipek, mały, brązowy źrebaczek o białej plamce na czole. Filipek był ciekawskim i radosnym źrebaczkiem, ale panicznie bał się myszek. Wystarczyło, że zobaczył cień małej myszki, a już podskakiwał i chował się za swoją mamą. Konie w stajni śmiały się z niego. Taki duży chłopak, a boi się małej myszki. Chichotała klacz kasztanka. Filipek czuł się zawstydzony, ale nie potrafił nic na to poradzić. Myśli o myszkach napełniały go strachem. Pewnej nocy, gdy cała stajnia już spała, Filipek usłyszał cichutkie skrobanie. Jego serduszko zaczęło bić mocniej. To na pewno myszka, pomyślał, wciskając się w siano. Nie śmiał nawet otworzyć oczu. Skrobanie ucichło, ale Filipek długo nie mógł zasnąć. Następnego ranka opowiedział o tym mamie. To tylko mała myszka, kochanie. Nie zrobi ci krzywdy, uspokajała go klacz. Ale Filipek nie był przekonany. Tego samego dnia źrebaczek Filipek bawił się na podwórku przed stajnią, gdy nagle tuż przed jego kopytkami pojawiła się mała, szara myszka. Filipek podskoczył tak wysoko, że aż przewrócił wiadro z wodą. Woda rozlała się na ziemię, a myszka zaczęła się śmiać. Co ty wyprawiasz? Zapiszczała wesoło. Jestem maleńka. A ty pewnie jesteś Filipek, prawda? Źrebaczek zaniemówił. Nigdy nie słyszał, żeby myszki mówiły. Maleńka wskoczyła na pień drzewa i spojrzała na Filipka. Nie masz się czego bać. Jestem najmniejszym stworzonkiem w tej stajni. Wiesz, ile razy musiałam uciekać przed kotem? Źrebaczek uniósł uszy ze zdziwieniem. Ty boisz się kota? Oczywiście. Jest ogromny w porównaniu do mnie. Ale nauczyłam się sprytu i odwagi. Filipek zamyślił się. A jak można się nauczyć odwagi? Maleńka uśmiechnęła się tajemniczo. Mam pomysł. Maleńka postanowiła nauczyć Filipka, jak nie bać się małych rzeczy. Najpierw poprosiła go, żeby spojrzał na nią uważnie. Czy naprawdę wyglądam groźnie? Źrebaczek pokręcił głową. Wcale nie. Potem maleńka przyniosła kawałek siana i położyła go na kopytku Filipka. To tylko siano, tak samo jak ja. Nie zrobi ci krzywdy. Filipek patrzył na siano, a potem na maleńką. Może rzeczywiście przesadzał?
Następnego wieczoru Filipek usłyszał znajome skrobanie. Tym razem zamiast się chować, spojrzał w kierunku dźwięku. To tylko maleńka, pomyślał i uśmiechnął się do siebie. Pierwszy raz nie czuł strachu. Gdy rano opowiedział o tym mamie, ta była bardzo dumna. Pewnego dnia do stajni zawitała nowa klacz o imieniu Iskra. Była szybka i odważna. Słyszałam, że ktoś tu boi się myszek, zaśmiała się. Filipek spojrzał na maleńką, która siedziała obok niego. Już nie, mam nową przyjaciółkę. Iskra zrobiła wielkie oczy. Ty zaprzyjaźniłeś się z myszką? Oczywiście, to najmądrzejsza myszka, jaką znam. Następnego ranka w stajni pojawił się kot Barnaba. Duży, puszysty i bardzo sprytny. Wszystkie myszki pochowały się w zakamarkach, ale maleńka została. Nie bój się, maleńka, zawołał Filipek i stanął przed nią, zasłaniając ją swoim ciałem. Kot zdziwił się, widząc odważnego źrebaczka, i poszedł sobie. Maleńka zapiszczała radośnie. Teraz ty uratowałeś mnie. Filipek poczuł się dumny. Już nie był źrebaczkiem, który boi się myszek. Teraz był źrebaczkiem, który chronił przyjaciół. Od tego dnia Filipek i Maleńka byli nierozłączni. Maleńka uczyła Filipka sprytu, a Filipek uczył Maleńką odwagi. Inne konie nie mogły uwierzyć, że Filipek naprawdę pokonał swój strach. Jak to zrobiłeś? Pytała kasztanka. Wystarczyło poznać to, czego się bałem, odpowiedział z uśmiechem. Strach często wydaje się większy niż jest w rzeczywistości. Czasem wystarczy spojrzeć na niego z innej strony, tak jak Filipek spojrzał na maleńką. Dzięki temu źrebaczek nauczył się odwagi, a myszka znalazła wiernego przyjaciela. Bo prawdziwa przyjaźń pomaga nam przezwyciężyć nawet największe lęki.